Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan zobaczył Jezusa nadchodzącego ku niemu i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo: Ujrzałem ducha, który jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Ta Ewangelia jest zaraz <clears throat> po Chrzcie Świętym Pana Jezusa, po chrzcie <clears throat> nawrócenia, gdzie jak w tamtym tygodniu widzieliśmy, Pan Jezus staje razem z grzesznikami. <clears throat> I tutaj jest, zawsze mnie dziwiło w tej Ewangelii, Jan mówi dwa razy: ja go nie znałem. Oni byli kuzynami, spotykali się <clears throat> przy każdych uroczystościach rodzinnych. Na pewno też Elżbieta opowiadała Janowi wiele razy, jak jeszcze był <clears throat> u niej w brzuchu, w łonie, jak przyszła Maryja, jak <clears throat> on podskoczył z radości, jak usłyszał słowa Maryi. Sam też mówi: przyszedłem chrzcić wodą, aby On się objawił. Ale znał go w sposób ludzki. Święty Paweł mówi, jeśli poznaliśmy Chrystusa w ciele, to już go tak nie znamy, już go znamy w duchu. I to jest też to, co Pan Bóg chciałby nam dać, abyśmy mogli patrzeć na nas samych, ale też na Twojego męża, żonę, dzieci, rodzeństwo. Ufajmy też księdza w parafii, <clears throat> jako kogoś, na kim spoczywa Duch Święty.
Bo <clears throat> ta gołębica, jak mówią ojcowie Kościoła, jak Noe ją wypuścił z arki, ona szukała miejsca, na którym może spocząć. I dzisiaj Duch Święty też szuka w tym zgromadzeniu, w każdym z nas miejsca, gdzie może spocząć, gdzie nie spotka osądów, oskarżeń, zażaleń, ale spotka gotowość przyjęcia Go, spotka gotowość przebaczenia, służenia, bo tak Chrystus działał, taki Chrystus był. Więc dzisiaj ta gołębica jest nad każdym z nas i pragnie <clears throat> zstąpić i pragnie nam otworzyć oczy, abyśmy mogli widzieć innych też w zupełnie innym świetle. Nawet jak ich pamiętamy tylko przez rany, które nam zadali, czy to, czego nam nie dali, co byśmy chcieli. Już możemy patrzeć w nowy sposób, jak zobaczymy, że Duch Święty schodzi na tą osobę. <clears throat> Ale też w pierwszym czytaniu słyszymy: za mało jest, żebyś był moim sługą. Ja Cię chcę uczynić światłością dla pogan. I Pan Bóg Ciebie i mnie też chce uczynić światłością dla pogan w pracy, na ulicy, gdzie mieszkasz, w szkole, <clears throat> gdziekolwiek. Nie jesteśmy ochrzczeni chrześcijanami, żeby służyć Panu Bogu <clears throat> przede wszystkim w takim świetle służalczym, niewolniczym, ale żeby być światłością. Ale nie dlatego, że my jesteśmy tacy fajni, ale dlatego, że Duch Święty zstępuje i my Mu pozwalamy działać. Wszyscy Mu trochę przeszkadzamy, bardziej lub mniej. <clears throat> Ale powoli, im bardziej na Niego się otwieramy, im bardziej pragniemy mieć to serce gotowe pełnić wolę Pana Boga. I w psalmie jest przepiękny, <clears throat> mówi: nie chciałeś ofiary, ani krwawej, ani z płodów ziemi. Jeśli myślimy, że przychodzimy do kościoła, modlimy się, czytamy Pismo Święte i ofiarę Panu Bogu składamy, weź sobie swoją ofiarę. Pan Bóg ma ludzi, którzy się modlą dużo lepiej, dużo więcej od ciebie i ode mnie, którzy kochają, <laughs> dają swoje życie dużo bardziej niż ty i ja. Pan Bóg nie potrzebuje naszych małych ofiar. Nie robisz Panu Bogu, ani ja, <clears throat> nie robimy Mu łaski, że dajemy Mu godzinę czasu w ciągu tygodnia.
I tylko czekamy, aż się skończy. Jak na ogół na religii pytam się, macie jakieś pytania? To dzieci zawsze, kiedy się skończy? <clears throat> My może dorośli tak próbujemy nie mówić, ale patrzymy na zegarek, a już obiad muszę ugotować, muszę się zająć tym, a ten ksiądz tylko gada i gada i gada. A ja mam tak ważne sprawy w domu do zrobienia. <clears throat> Bo serial się zacznie, bo inna rzecz. Panu Bogu niepotrzebny jest ani twój czas, ani twoje modlitwy. Weź sobie schowaj twoje ofiary. Ale Pan Bóg mówi, ale te otworzyłeś mi uszy. To tak, to Pan Bóg pragnie. Pragnie nam otworzyć uszy, aby nam powiedzieć, kocham Cię. Aby nam powiedzieć, jesteś ważny dla mnie. Chcę uczynić Ciebie światłością. Owszem, Pan Bóg chce do nas mówić, ale nie wymuszać od nas coś, żądać czegoś. <clears throat> A propos jeszcze ofiar, taka święta Francesca Cabrini, która jak było dużo emigrantów do Stanów, Włochów przede wszystkim, ona zorganizowała tam bardzo dużo pomocy, <clears throat> stworzyła zakon właśnie do pomocy tym ludziom, żeby się nie pogubili w tym nowym społeczeństwie, trochę tak jak my tutaj może. <clears throat> I raz w porcie we Włoszech jeszcze słyszy, jak rodzina się pyta jednej dziewczyny, która miała jechać do Stanów i może nie wrócić, pyta się, <clears throat> ale nie ciężko jest dla ciebie jechać? A ona mówi, tak, ale ja tu składam Panu Bogu ofiarę z siebie. A Francesca mówi, wiesz co, zostań w domu. Panu Bogu nie jest potrzebna twoja ofiara. A później jest, nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Też jak przychodzimy do spowiedzi i czasami już myślimy, ojej, ale ta pokuta będzie ciężka, no ale muszę zapłacić za moje grzechy. Nie, Pan Jezus już zapłacił za twoje i moje grzechy. My ponosimy owszem konsekwencje, skutki naszych grzechów, ale nie karę za grzechy, bo całą karę wziął Pan Jezus. Pokuta przy spowiedzi nie jest karą za grzechy. Jest lekarstwem, które nam pomaga wrócić do Pana Boga.
<clears throat> Więc Pan Bóg od ciebie nie chce żadnych ofiar, całopaleń, ani z krwi, ani z płodów ziemi, ani twojego czasu tak cennego, tak jak dzieci tu na Islandii. Trzeba im pisać, że 15 albo 20 minut codziennie czytały. My myślimy, że nasz anioł stróż stoi wieczorem i mówi, no jeszcze minutę się pomódl, no, żeby mógł powiedzieć Panu Bogu, że modliłeś się 15 minut dziennie. Nie, <clears throat> ale Pan Bóg chciałby, żebyś Ty Go traktował, traktowała jako Ojca, jako osobę, która dla Ciebie stworzyła wszystko. Jak mówi drugie czytanie, uświęceni w Jezusie Chrystusie i powołani do świętości. Każdy z nas przez chrzest jest powołany do świętości. Do niczego mniej, nie żeby być trochę lepsi, czy trochę mniej przeklinać, trochę mniej palić. Nie, żeby być święci. Ale nie, bo my się napniemy, bo my, ale dlatego, że Duch Święty przez sakramenty, przez Słowo Boże, przez modlitwę powoli w tobie zaczyna mieszkać. Że schodzi i zatrzymuje się, jak jest w Ewangelii. I ci, którzy na każdym miejscu wzywają imienia Pana. Święty Paweł mówi, wszystko, co robicie, czy pracujecie, czy odpoczywacie, czy jecie, czy pijecie, czy żyjecie, czy umieracie, róbcie to dla Jezusa. Ale nie dlatego, że On potrzebuje twojej ofiary i tylko czeka, ojej, ale wspaniale, ofiarował mi swój czas, swoją krew, swoje pieniądze. Ale dlatego, że czeka, żeby przyjść i wejść w relację z każdym z nas. <clears throat> Abyśmy mogli patrzeć na siebie i na innych właśnie w nowy sposób, nie tak jak poznaliśmy. Abyśmy mogli zobaczyć Ducha Świętego zstępującego. Abyśmy mogli, tak jak Jan mówi, ja ujrzałem i daję świadectwo. Abyśmy mogli być świadkami, że Duch Święty przychodzi, że przemienia, że daje nam zupełnie inną godność, że daje nam inną głębię w życiu, że daje nam inaczej przeżywać nasz czas, seksualność, uczucia, pracę, wszystko.
Nie dlatego, że On tego wymaga, czy każe, czy żąda, czy nas ukarze, jeśli tego nie ma. To się nie zmęczę powtarzaniem tym. Ale dlatego, że Duch Święty powoli w nas zaczyna mieszkać. To On powoli nas przemienia, abyśmy mogli słyszeć codziennie: Ty jesteś moim synem, córką. W Jezusie Chrystusie jesteś moim ukochanym dzieckiem. Żeby tylko nam Pan Bóg otworzył uszy, żebyśmy rzeczywiście usłyszeli, jak bardzo nas Pan Bóg kocha, jak bardzo pragnie tej relacji ojcowskiej z nami.